Rok tysiąc dziewięćset szesnasty. Czechy.
Jak już dojedziemy, to wezmę kufelek.
Mazur i mecenas, dezerterzy oraz ich ukochane Tyskie powoli zmierzają w stronę Polski. Browar w Popowicach. Pisz po brawurowym pościgu Oberleutnant von Stein odzyskał ulubione piwo cesarza.
Lepiej dopisz Tyskie! Dzieło kilkunastu pokoleń polskich browarników.
Polskie piwo w najlepszym
Polskie piwo w najlepszym czeskim browarze.
Wyborny. Piwo zostawa, zbytek.
Piwo zostaje. Reszta... Opuść mnie, ty czeska!
Oficerowie odlatują!
No, jesień idzie. A słyszałeś, że podobno jeden z Czechów ma narzeczoną z Polski?
Co?
Szarowa. Podobno niezła babiczka.
Tyskie. Najlepsze w naszej historii.